Estoy listo para la batalla y tengo listo el personaje, preparadas mis metrallas para este cortometraje. Para este pequeño viaje necesito un gran equipo que se adapte a la batalla y que en ella se deje tipo, que se adapte a personajes peligrosos como Nita y que mantenga la distancia cuando Shere esté en la pista, que es un gran ilusionista como el pillo de León, legendario y peligroso como Penny su cañón. Voy escuchando la canción que me va tocando poco, que cura mi corazón lentamente poco a poco. Esta vez voy a lo loco a enfrentarme contra el primo. Si me ataca puñetazo, pues con Bull yo lo suprimo y con Colt yo nunca paro, le disparo con descaro con la torreta de Jesse para que le salga caro. Está claro que no paro, yo te paro con Spike y te expulso de este juego con el barril de Dynamite. Y eso fue el primer strike y el segundo lo hace Frank.
Więc witam Was w odcinku konkursowym, ponieważ dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować dzisiaj właśnie konkurs na takiego, na po prostu konkurs polega na tym, na otwieraj zrzuty zaopatrzenia. O to tutaj chodzi, no po prostu trzeba otwierać zrzuty zaopatrzenia i trzeba po prostu napisać mi w komentarzu pod dowolnym filmem jakimś, czy nie pod dowolnym, tylko pod tym, którym teraz nagrywam, pod tym. I pod tym filmem właśnie musisz zostawić komentarz, ile zrzutów zaopatrzenia otworzyłeś. Czyli musisz po prostu zliczyć każdy rzut zaopatrzenia, który otworzysz w Fortnite. Wiem, że to jest bez sensu, wpadłem na taki pomysł i powiem wam zaraz wygraną, jaką można wygrać. Ale chodzi o to, że wejdźcie sobie na naparzankę, może to być też Battle Royale, ale nie może to być tryb kreatywny i tak dalej, to nie może być, tylko Battle Royale może to być. I po prostu podliczajcie sobie każdy rzut zaopatrzenia, który otworzycie sobie po prostu w grze. Jeżeli otworzycie ich na przykład, nie wiem, z 23, a ktoś na przykład otworzy więcej, no to już jest przegrany. Więc napisz pod tym filmem w komentarzu, ile rzutów zaopatrzenia otworzyłeś. Jak otworzyłeś 2, no to propsik. <laughs> Jak otworzyłeś, nie wiem, na przykład 15 rzutów zaopatrzenia i jesteś największą liczbą, to wtedy po prostu jakby wygrywasz po prostu rzadkiego skina. I tyle. Czy w opisie będą w sumie zasady. No i ciąg dalszy. Napiszesz mi nick w odpowiedzi, ja cię potem dodaję do znajomych i po prostu wchodzisz do mnie do ekipy, ja ci kupuję rzadkiego skina Fortnite. To nie jest scam. A więc słuchajcie, zasady są, więc czytajcie opis, a teraz muzyczka.
Y que mantenga la distancia cuando Shere esté en la pista, que es un gran ilusionista como el pillo de león, legendario y peligroso como Penny su cañón. Voy escuchando la canción que me va tocando poco, que cura mi corazón, lentamente poco a poco. Esta vez voy a lo loco a enfrentarme contra el primo. Si me ataca puñetazo, pues con Bull yo lo suprimo. Y con Colt yo nunca paro, le disparo con descaro, con la torreta de Jesse para que le salga caro. Está claro que no paro, yo te paro con Spike y te expulso de este juego con el barril de Dynamite. Y eso fue el primer strike, y el segundo lo hace Frank. Ultimate con su martillo y a ti no te salva Pan. De Daryl con su barril, de Brock con su misil, de fuego que lanza Barley, Ricochet con su fusil, disparándole un Mortis que prepara tu tumba con láminas de voz, tu suelo se derrumba con un salto de Piper, quizás tú sobreviva, pero tengo un cuervo tóxico que ataca desde arriba.
A jeszcze jedna zagadka. Podliczane jest zrzut zaopatrzenia. I nie oszukujemy.
Tara, tara, tara. Si quieres más, suscríbete, dale a like y compárteme. Si quieres raps, suscríbete, vuelve otra vez y diviértete.